Dzień dobry, mamy już komplet. Bardzo proszę. Dziękuję bardzo. Smacznego życzymy.
Dziękuję bardzo.
Zdrowych i pogodnych świąt.
Dziękuję wzajemnie, dziękuję bardzo.
Pomagam dlatego, żeby ludzie nie byli samotni, bo bardzo mi zależy na tym, szczególnie w okresie świąt i chcę, żeby każdy był obdarowany jakimś skromnym nawet i skromnym upominkiem i myślę, że pomaganie jest bardzo ważne, tym bardziej, że nie wiadomo, w jakiej my potrzebie kiedyś będziemy.
Postanowiłam, że zrobię coś więcej i <laughs> skorzystałam z takiej okazji. Znalazłam sobie fundację, której mogłabym pomóc na święta wielkanocne.
Dla nich znajdzie się zawsze wolne miejsce przy naszych stołach i dzisiaj nie mogliśmy tego zmienić. Pandemia oczywiście pokrzyżowała plany dużych wydarzeń, ale nie zmieniła naszych serc, a wręcz odwrotnie, nam można powiedzieć, jeszcze bardziej rozgrzała, bo teraz w okresie pandemii nie tylko zawozimy śniadanie wielkanocne, nie tylko posiłek, ale spędzamy czas, a dzisiaj to jest bardzo, bardzo cenne w okresie, kiedy wiele osób jest w izolacji.